Cześć, cześć, siemaneczko, ludziska, tutaj Gruchasz Games, a to jest drugi odcinek z SimCity. Tak, już drugi odcinek. <laughs> Ten odcinek będzie wrzucany w piątek, więc... A pierwszy będzie w środę, czyli dzisiaj nagrywam kilka, dwa, trzy odcinki, jeden po drugim. Więc... Co to jest? Więc... Nagrywam dwa odcinki, jeden po drugim. To jest dla mnie troszeczkę wyczyn, bo ja mam słaby internet, bardzo słaby. Szybkość mam dobrą, Neostrada, ale wysyłanie jest dosyć słabe, więc wiecie, jakie jest wysyłanie, no wrzuca się trochę. Słoniowi się szybciej filmy wrzucają niż mi. Dlatego właśnie zakończyłem serię z LS-a, bo mi się wrzucały filmiki po 1000 minut, czyli cały dzień musiałem niektóre wrzucać. Te dłuższe to po całym dniu musiałem wrzucać. Dzisiaj rozbudujemy, teraz rozbudujemy miasto do 5000 mieszkańców. Zwykle to robię bez problemu, ale jakoś nie mogę teraz tego złapać. Za dużo gadania. A jak rozpoczęła się moja seria SimCity i jak rozpoczęła się moja historia SimCity i dlaczego zacząłem w to grać, to jest bardzo dziwne według mnie, bo jak byłem jeszcze mały, to było dawno, naprawdę dawno zacząłem temu, jak ja głupi jestem. Dawno temu zacząłem grać w SimCity. No i zero pieniędzy za to dostałem. Dawno temu zacząłem grać w SimCity i to było kilka lat temu, rok temu, nie wiem. I oglądałem youtuberów. Kurde, chcę mi tą SimCity! I mówię, kiedyś też będę taki jak oni, też będę nagrywał SimCity. No i doszło do tego, że nagrywam jednak to SimCity teraz. <laughs> Kurde, korki, a jedynym sposobem na korki jest ich zlikwidowanie. Patrzcie na to. Coś takiego zwykle pomaga. No i wiecie mi... Ja pierdylam! Odeł! Ja pier papier. Najpierw śmieci budujemy, bo jest tańsze.
Oj, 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 oj. Dobra, oczyścimy szybko to miasto. Nie, no muszę obligacje wziąć. No już nie ma pieniędzy, ile to kosztuje? Nie no, muszę się napić. <laughs> Tak ten odcinek ciągle mi zasychało w gardle, dlatego teraz sobie picie narychtowałem. Dobra, jakieś 3 minuty za nami. O Jezu, te pożary. Straż pożarna. Jest 5000 mieszkańców, jeszcze nie ma. Jezu. Przepraszam, że tak ciągle wzywam Pana Boga. I pewnie wkurzy was ten szum i no... Nie wiem co zrobić na ten szum. Musiałbym czasem okno. Nie, <laughs> nie mam sąsiadów. <laughs> Zacznijmy od tego. Dla mnie dobrze miasto zarabia na lud... To, co ma miasto, które ma ludzi, zarabia najlepiej, dobrze zarabia według mnie, jeśli ma 3000 na tą godzinę, bo to jest według mnie bardzo, bardzo dużo. A takie przemysłowe to zarabia 20 tysięcy na godzinę. Według mnie tyle zarabia. Jedno takie miasto u mnie zarabiało, mogę wam kiedyś pokazać to, ale to nie teraz. Nie. Kacper. Patrycja, dobrze pisałaś. <laughs> Dobra, nie musicie wiedzieć, o co chodzi. <laughs> Post na Facebooku. <laughs> Tak w ogóle też zapraszam do lajkowania mojego fanpage'a. Miejsce kultu. Czyżby? Tak, nagroda. Według mnie to... Tak, miejsca kultu, one są tutaj. Tu i kult. Tu. Według mnie one jakoś... Kościół. To nie będzie jakoś przeszkadzać, to może być jeden kościół w mieście. W końcu katolik ze mnie.
Wydatki, mam nadzieję, że będę zarabiał, a nie tracił na tym. Dobrze. Cóż się dzieje? Oj, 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 oj. To lubię, to lubię. To jest mniej niż 5 pożarów. No nie! To ten trzeba niszczyć. Ale głośno jest, ciszałem to już. No zgaszą, ale to nic nie da. Ogień się będzie tylko, nie będzie się tylko rozprzestrzeniał dalej. Najlepiej tylko, żeby tu... No nie! Tutaj najlepiej wyniszczyć na razie wszystkie domy. 3 godziny. Trzeci pożar już jest. Czwarty, 4 pożary. No i nie! 5 pożarów już jest. Czy nie? Czy jeszcze? Już. No. No i git. Teraz możemy to zmodernizować. Wy zarobiliście, to wy dostaniecie. Ty też dostaniecie, bo... Ty też dostaniecie! Wy też dostaniecie. Jakie to jest utrzymanie? Oj, oj, oj. 10, 8 takich to. Teraz już malutko zarabiamy.
Jeśli chcecie mnie dodać, to tu jest to nazwa będzie w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy będę ją gdzieś tu wyświetlał, czy będę miał czas ją wyświetlić, czy będzie mi chciało wyświetlić. Gdzie, no, mi się będzie chciało wyświetlić, czy nie. Ale nazwa jest Maniek 2728. Powiedziałem wyraźnie, mam nadzieję, że zrozumiecie. Myszka mi się coś strasznie wolno działa, czułość muszę zwiększyć. Co się dzieje? Takie jak się kupuje tanie myszki, to jest. Nie wiem, ale coś papierochami zajechało. <laughs> Patrzcie, ile brak. Ile zostało. No już tu widzę, jak się kogoś dziedziczy. Tu na pewno się osiedlicie. Też mieściłby się taki domek, tylko trzeba by pomyśleć, żeby go tu zainstalować. What? <laughs> Żeby go zrobić, budować. Albo tu to by się zmieścił bez problemu strefy. Za mało odbiorców towarów, czyli potrzebujemy tego. Ale to zaraz się tym zajmę. No wow, nareszcie. To zajęło nam to 11 minut. Proszę. A ty ulepsz. Yes. <laughs> Nie. Ile to kosztuje? 15. Dobra, później się to wybuduje. A wy nie macie już miejsc. O Jezu. Więc ile takie kosztuje? 12. To trzeba chwilę poczekać. Ile to utrzymanie 300. Powieszę się.
25, już 19. Boże. A tutaj nie ma pożarów na... Oj, jak mi samolot przyleciał. Nie ma pożarów. I nie wiem, co ja wykombinuję na to szumienie. Nie wiem naprawdę, czy w ogóle coś wykombinuję, bo nie wiem. Nie wiem po prostu. To takie proste, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Co ja robię? Ludzie! Co wy ze mną robicie? To wasza wina! Odchodzę! Minuta, ten ostatni gra 45, 34, 45, 43 minuty. <laughs> To już 5 kafli to kosztuje 15 kafli. <laughs> Kafli. Transportu, a co tu jeszcze jest? No, niech będzie. Ile trzeba mieć teraz ludzi? 15 tysięcy. Tutaj jak się zaczną budować w te większe... O, widzicie, w te większe domki, drugi poziom. Później transport będziemy budować. W następnym odcinku się zajmiemy transportem, ale jeszcze nie kończę tego odcinka. Jak widzicie, będę się starał wrzucać w poniedziałki, w środy, w piątki. I dlatego, że jest 7 dni w tygodniu, to nie da się tak wrzucić. Tak bym wrzucał w poniedziałek, to bym wrzucał tak, w poniedziałek, w środę, w piątek, w niedzielę, wtorek, czwartek i coś takiego. Jakbym wrzucał, więc wrzucam tylko w tygodniu, czyli tak jakby dni robocze. <laughs> Heheszki. Będę w dni robocze tylko wrzucał, a na przykład nie wchodźcie na mój kanał w dni robocze, tylko wchodźcie w sobotę i w niedzielę i wtedy będziecie mieli 3 odcinki. Bo co tydzień. Co się tak świeci? No to wiecie już, co trzeba zrobić, żeby do mnie dołączyć. Co by tu jeszcze wam powiedzieć ciekawego? O, mogę to kupić? 10 kafli. Kolejne. Nie, nie będę sąsiadów, bo ja nie mam sąsiadów, ludzie.
15 minut film już będzie trwał. No, nie mówię tak, że długo, że niedługo, że trwa 15, około 15 minut, sekund tam jakoś tak nie liczę, 15 minut i zaraz 16, bo mam tu zegarek ustawiony jak coś. Mam tuż to co? No, tak, rzutnika. Co mam pomysł? Czas stop. No to na razie go zniszczymy. Okej, coś takiego. Dużo kasy w to wrzuciłem, więc ma nie być korków. No nie! Kurde! Chętnie bym teraz chwilowe cięcie było, bo wyrzuciło mnie na pulpit. Ale jak widzicie, zaczyna się budować to. A to daje dużo mieszkańców, bardzo dużo. Może zatrzymamy czas. Skorzystamy trochę z tego tornada.
No i git. No. <laughs> No i można żyć. Tam, taram, tam, tam. Uff, się wkurzyłem, jak to tornado przybyło. Dobrze, zakończymy już ten odcinek. Chciałbym się z wami pożegnać. No to się z wami żegnam. Dlatego was żegnam, bo już film troszeczkę trwa i tak jak mówiłem, kiedy będą filmy wrzucane, kiedy wszystko będzie, więc żegnam was. Z wami był Gruchasz Games z SimCity. Cześć, cześć, siemanocha, ludziska.